Dzień dobry, Joanna Węglarz, witam na kanale Fabryka Relacji. Dziś opowiem o nieoczywistych objawach ADHD. Jeżeli oglądasz ten film, to prawdopodobnie co nieco o ADHD wiesz, ale być może masz różne stereotypy w głowie, albo ADHD kojarzy Ci się z cierpieniem, z trudnościami, z takim chłopcem, który biega i krzyczy i w ogóle nie może się uspokoić. I dzisiaj chcę obalić takie myślenie i pokazać, z czym się ADHD może wiązać, jakie mogą być zalety tego zaburzenia i dlaczego nie warto myśleć o świecie w sposób czarno-biały. Na początek krótkie wyjaśnienie. ADHD to jest zaburzenie neurorozwojowe, czyli wynikające z nieprawidłowej pracy mózgu. Mówi się o różnych drobnych mikrouszkodzeniach, które prawdopodobnie następują gdzieś tam na początku rozwoju dziecka. Mamy też pewien element dziedziczenia, także pewną predyspozycję do ADHD dziedziczymy po przodkach. Dlatego nakładają się w przypadku tego zaburzenia dwie rzeczy. Po pierwsze geny, po drugie środowisko, czyli różne rzeczy w tym okresie prenatalnym głównie, które mogą doprowadzić do tego, że u danej osoby rozwinie się ADHD, a u innej się ADHD nie rozwinie. I ADHD jest związane, takie pełnoobjawowe ADHD jest związane z trzema obszarami, czyli po pierwsze taka osoba będzie miała pewien rodzaj nadruchliwości. To może być taka nadruchliwość w takiej postaci, jak sobie o tym myślimy, czyli osoba, która cały czas chodzi, wierci się, wstaje, wszędzie jej pełno, no cały czas musi być w ruchu i może być taka postać ADHD. Może być też tak, że to jest taki tak zwany niepokój w obrębie siedzenia, czyli osoba no, nie jest tak bardzo ruchliwa, ale jak siedzi, to coś tam sobie w dłoniach gniecie, albo cały czas poprawia włosy, albo obgryza paznokcie, no cały czas coś tam się musi dziać. Może być też gadatliwość, czyli może być to osoba, która nie tyle się rusza, ale bardzo dużo mówi i widać tą taką nadruchliwość, w cudzysłowie, w jej toku myślenia, czyli bardzo dużo mówi i czasami ten tok myślenia jest taki trudny do prześledzenia, bo to jest bardzo dużo wątków naraz. Czyli nadruchliwość, szeroko rozumiana. Po drugie, impulsywność, czyli tendencja do szybkiego podejmowania decyzji, co może być czasem dobre, o ile mamy dobry pomysł, ale jak nie mamy dobrego pomysłu, no to szybkie podejmowanie decyzji niekoniecznie będzie dobre i może prowadzić do różnych błędnych decyzji, do różnych wypadków, do różnych sytuacji, które mogą być dla tej osoby niebezpieczne. Taka osoba też często mówi, co sobie myśli, albo reaguje pod wpływem właśnie impulsu, czy pod wpływem sugestii otoczenia. No i w związku z tym to będzie prowadziło do różnych trudnych sytuacji. Może prowadzić do takich trudnych sytuacji. Czyli mamy nadruchliwość, mamy impulsywność i trzecim objawem będą zaburzenia uwagowe, czyli problem ze skupieniem, problem z wykonywaniem monotonnych zadań, co będzie często się przekładało na szkołę, na funkcjonowanie takie też podczas, nie wiem, obowiązków domowych, przy takich powtarzalnych zadaniach. I bardzo wiele osób, kiedy słyszy o takim zestawie cech, to wyobraża sobie dziecko, które cierpi, któremu jest trudno. I oczywiście są czasami takie sytuacje, że dziecku głównie jest trudno i nie ma wsparcia, nikt nie rozumie tej drugiej strony ADHD. I nawet ostatnio krążyła taka infografika po social mediach, w której była tak zwana góra lodowa ADHD i na górze były te objawy, o których mówiłam, natomiast na dole była prokrastynacja, czyli odkładanie rzeczy na później, problem z dążeniem do jakiegoś celu, bałaganiarstwo, chaos, niepewność, stres, trudności w relacjach. Była też kreatywność, ale ogólnie tych objawów trudnych było bardzo dużo. I ja się z jednej strony cieszę, że takie grafiki powstają, bo jeżeli ktoś uważa, że ADHD to wymysł i tego zaburzenia nie rozumie i jakby widzi tylko te objawy i uważa, że to jest wynik niegrzeczności czy tego, że dziecko jest niewychowane, no to może taka infografika pomóc, ale ona sugeruje, że posiadanie ADHD, takiej diagnozy ADHD, to jest tylko same minusy i problemy i trudności. Natomiast ja dzisiaj chcę Wam powiedzieć o trzech rzeczach, o których być może nie wiecie, a które osoba z ADHD może wykorzystać w swoim życiu i nawet w rozwoju swojej kariery zawodowej. Pierwsza rzecz jest taka, że osoby z ADHD to są osoby niezwykle kreatywne, które mają tendencję i zdolność do podejmowania szybkiego decyzji, do szybkiego myślenia, do rozważania wielu wątków naraz, bo mają tę nadruchliwość również w zakresie myślenia, ale też impulsywność. Przez to, że nie potrafią się skupić na nudnym, monotonnym zadaniu, to ich uwaga przeskakuje. W związku z tym osoba z ADHD może wpadać na rozwiązania, na które nikt inny nie wpadnie. Może nawet zachęcać innych, czy podpowiadać innym, w jaki sposób mogą też wpaść na jakieś rozwiązanie. Czyli na przykład podczas jakiejś grupowej burzy mózgów taka osoba z ADHD będzie bardzo cennym nabytkiem, bo może pozytywnie wpływać na całą grupę. I w związku z tym, że osoba z ADHD bywa naprawdę kreatywna, miewa niebanalne pomysły, takie nieszablonowe rozwiązania, potrafi wiele rzeczy wymyślać, potrafi bardzo szybko generować pomysły, to może na przykład być bardzo dobrym dyrektorem kreatywnym, czyli osobą, która te pomysły wymyśla. No nie będzie dobra potem często w wdrażaniu tych pomysłów, natomiast generowanie, wymyślanie pomysłów super. Może też być osobą na jakimś artystycznym stanowisku, czy związaną z jakimś artystycznym zawodem, gdzie trzeba szybko wymyślać, szybko reagować, ale może być też w takich branżach kiedyś pracować, związanych z eventami, związanych z organizacją różnych rzeczy. Może nie po tej stronie, gdzie trzeba pewne rzeczy porządkować i pilnować, żeby wszystko było na czas i żeby żadnych elementów nie zgubić, ale bardziej jako osoba wymyślająca, szukająca rozwiązań i bardzo szybko reagująca na zmieniające się zjawiska, sytuacje, ponieważ osoba z ADHD ze swoją impulsywnością, taką nadruchliwością i też taką pobieżną uwagą może naprawdę widzieć rozwiązania tam, gdzie nikt ich nie widzi, ale może dostrzegać też różne rzeczy, na które nikt inny nie wpadnie. Więc ta kreatywność to jest bardzo nieoczywista cecha ADHD, o której warto pamiętać i którą warto u dzieci wspierać. Druga rzecz to jest odwaga w relacjach z innymi. To jest rzecz, która bardzo często traktowana jest jako trudne zachowanie. Wiele razy zdarzało mi się, kiedy byłam na konsultacji w przedszkolu czy w szkole, że dziecko, które było takie właśnie nadruchliwe, szybko się wypowiadało, miało tendencję do impulsywnych zachowań, nie zawsze lubiło słuchać, kiedy ktoś czytał, skupiać się na zadaniach, czyli miało takie pewne cechy ADHD, to było dziecko, które było świetnym liderem. No ale jakby no niekoniecznie to było poczytywane jako zasób tego dziecka, tylko raczej słyszałam, że no tak, ale on wszystkich buntuje, no tak, ale on ich zachęca do złych działań. Przez niego czy przez nią, no nikt się nie skupia, wszyscy szaleją. I rozumiem, że w pewnych okolicznościach to może być problem. Natomiast jeżeli spojrzymy na to jako na zasób, to zobaczymy, że to jest taka osoba, która ma odwagę w relacjach, która się będzie szybko zgłaszać, która będzie ośmielać całą grupę, która będzie też wprowadzać taki pozytywny nastrój, która może motywować innych do działania, która będzie dobrym przykładem, która pokaże, że można się odważyć, że można się zgłosić do czegoś, że można coś zrobić i to nie jest wcale straszne. I jeżeli wykorzystamy taki zasób dziecka z ADHD czy osoby z ADHD, to tak naprawdę to może być bardzo wskazane i bardzo pozytywne. Jakby cała grupa może na tym skorzystać, cała klasa, cała grupa przedszkolna. W przyszłości, jeżeli nie zniszczymy samooceny tej osoby i nie udowodnimy jej, że jest beznadziejna, okropna, najgorsza i w ogóle nie powinna mieć z ludźmi nic do czynienia, bo tylko wpływa na nich negatywnie, a niestety czasem się tak zdarza, to w przyszłości może tak być, że osoba z ADHD dzięki takiej swojej odwadze w relacjach z innymi będzie bardzo dobrym liderem.
Będzie takim motywatorem, będzie osobą, która będzie duszą towarzystwa na różnych spotkaniach towarzyskich. O tej branży eventowej już mówiłam, ale tutaj też ta odwaga wynikająca z ADHD, odwaga w relacjach towarzyskich, w interakcji z innymi, bardzo, bardzo się przyda, bo to jest osoba, która nie będzie miała problemu z tym, żeby gdzieś zadzwonić, coś załatwić, pójść się z kimś dogadać, bo będzie potrafiła szybko podejmować decyzje, dopasowywać się do sytuacji i będzie traktowała takie sytuacje jako wyzwanie. Czyli to jest znowu bardzo fajny zasób, który warto wykorzystać. Czyli po pierwsze kreatywność, po drugie odwaga w relacji z innymi. I po trzecie hiperfokus. Hiperfokus to jest rzecz, o której wiele osób nie słyszało. W przypadku autyzmu pojawia się takie określenie fiksacji i fiksacja to jest takie przesadne skupienie się, przesadne według osób spoza spektrum autyzmu, przesadne skupienie się na jakimś temacie, na jakimś przedmiocie, na jakimś aspekcie rzeczywistości. I hiperfokus to jest coś trochę podobnego, czyli hiperfokus to jest bardzo silne zainteresowanie danym tematem i w związku z tym jakby w obrębie tego hiperfokusa osoba z ADHD może być bardzo wytrwała, bardzo cierpliwa, bardzo dokładna, bardzo pogłębiająca temat. Czyli osoby z ADHD mają taką cechę, że jeżeli już czymś się zaczną interesować, to wejdą w to na całego. Czyli jeżeli, nie wiem, zaczną się interesować ekologią, no to będą chłonąć wiedzę, będą bardzo dużo zdobywać informacji, będą opowiadać o tym wszystkim i to będzie dla nich bardzo, bardzo interesujące. Jeżeli zainteresują się zbieraniem czegoś, tak, znaczków, chociaż mało kto dzisiaj zbiera znaczki, no ale niech będzie, to będą też bardzo dużo czasu na to poświęcać. Jeżeli zaczną grać w jakąś grę, to będą cały czas skupione na tej grze. I będzie to właśnie hiperfokus, czyli bardzo poważny, bardzo wysoki poziom skupienia na danej aktywności, na danym temacie, na danym przedmiocie. Potocznie myśli się bardzo często, że w ADHD nie ma możliwości skupienia uwagi. To nie jest tak. Jest problem z skupianiem się na pewnych aktywnościach, na aktywnościach powtarzalnych, monotonnych, ale też na takich narzuconych przez kogoś. Jeżeli dziecko czy osoba dorosła może sobie wybrać temat, może decydować o tym, na czym się skupia, to może się okazać, że naprawdę długo potrafi się skupiać. I teraz, jak można taki hiperfokus wykorzystać? Oczywiście pokazując dziecku jakieś różne tematy i skłaniając je do tego, żeby się interesował czymś, co mu się w życiu przyda, ale też podtrzymując pasję, podtrzymując ten hiperfokus, bo co by to nie było, jaki to nie byłby temat, to jakby jest to trening funkcji poznawczych, pomaga to się skupiać, pomaga to utrzymywać uwagę, pomaga też to Zwiększać wiedzę, uczyć się, wyrabiać sobie pewne nawyki w tym zakresie, no bo jak się czymś interesuję, no to stale będę się tym zajmować, to jak będę to długo robić, to może są z tym związane różne inne rzeczy, a może muszę gdzieś pojechać, a może muszę coś posprzątać, a może coś muszę dokończyć, czyli na przykład rzeczy, z którymi osoba z ADHD ma problem, tutaj będzie robiła, bo w obrębie hiperfokusa to będzie ciekawe. Może najmniej ciekawy aspekt z całego hiperfokusa, tak, bo osoba woli się dowiadywać różnych rzeczy, a nie na przykład porządkować informacje, ale w obrębie hiperfokusa zrobi te nieprzyjemne rzeczy, czyli bardzo cenny trening funkcji poznawczych, trening funkcji uwagowych, plus jeżeli uda się połączyć hiperfokus z pracą i zarabianiem pieniędzy, to okazuje się, że wiele osób z ADHD naprawdę staje się świetnymi specjalistami, bardzo dobrze wykształconymi i wyedukowanymi w danej dziedzinie, ponieważ mają właśnie coś takiego, czego osoby nie mające ADHD nie mają. Mają lepszą uwagę ogólnie, osoby nie mające ADHD, ale nie mają hiperfokusa. Czyli znowu kolejny nieoczywisty fakt, kolejna nieoczywista cecha ADHD, którą można fajnie wykorzystać. Czyli mówiłam o kreatywności, o odwadze w relacjach z innymi oraz o hiperfokusie. Pamiętajcie o tym, że ADHD to nie tylko cierpienie, ADHD to nie tylko chaos, smutek, prokrastynacja i bałagan, ale ADHD to wiele kreatywności, wiele spontaniczności, wiele radości i wiele takich pozytywnych zasobów. Pytanie, co zauważymy i co będziemy chcieli wykorzystać. Daj znać, co o tym myślisz. Chętnie przeczytam Twój komentarz. A jeżeli masz ochotę, to zapraszam Cię do subskrypcji naszego kanału.